Cześć siemanko, z tej strony T V Bot, dziękuję wam za sto subskrypcji, nawet nie no, zdążyłem nagrać specjala za pięćdziesiąt i teraz właśnie będzie za pięćdziesiąt i jaki ma być spec-, specjal na sto. Y, s-, specjal na sto powiem wam na końcu odcinka, teraz przejdźmy już do Q and A. Y, teraz pytanie, większość to jest od tych samych osób, pytanie od Konzipska, Konzipka, przepraszam. Y, y, Wolisz ke-, kebaby czy hamburgery? Y, chyba raczej bardziej kebaby, y, niż hamburgery, a bardzo lu-, lubię to i to. Y, teraz od W P M i Kubentosika. Czy kiedykolwiek grałeś na klawiaturze? Oczywiście, że grałem u mojego kuzyna. Y, czy grałeś, y, od Konzipka znowu, czy grałeś kiedyś w Fortnite na innej platformie? No, grałem. Jak długo spędzasz czas w Fortnite? No ciężko powiedzieć, bo w dni wolne trochę więcej, pięć, a tak to po dwie godziny, żeby nagrać. No dobra, teraz kolejne. Yy, od Kubentosika. Yy, czy wolisz Fortnite czy FIFA? Yy, bardzo lubię FIFA i to, ale wolę Fortnite'a. Czy masz dziewczynę od Konzipka? Nie mam dziewczyny, ale miałem. Yy, znowu od Konzipka, czemu, yy, <laughs> czemu tak dużo pytań napisałem? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Yy, nie, nie pomogę ci wybić na ety. Yy, będziesz nagrywał inne gry? No, znaczy nagrałem FIFA. Yy, ile mam lat, Olsonka? Yy, mam lat dziesięć. No, teraz już jedenaście rocznikowo. Czy kiedyś coś nagramy? No, Olsonek na pewno. Yy, teraz, yy, kiedy, kiedy pokażesz twarz od Alana Kowalczyka? Yy, pokażę twarz na tysiąc subskrypcji. Czy jesteś uzależniony od grania w gry, między innymi Fortnite? Nie jestem uzależniony, ale może dużo spędzam czas do grania w gry, ale nie jestem uzależniony. Yy, a teraz spec-, jaki będzie specjal na sto subskrypcji? Yy, to jest turniej. Yy, z, właśnie razem organizuję go z Olsonkiem trzynaście i z Konzipkiem. Są moi dwaj moderatorzy, znaczy mam jeszcze więcej, ale on, oni mi pomogą to. Yy, serwer Discord będzie, trzeba się zgłosić, po pierwsze. Yy, na di-, na Discorda będzie, będzie trzeba się zgłosić. Yy, znaczy w komentarzach, w komentarzach się zgłaszamy, a na Discorda to wam powiem. Yy, no i dziękuję wszystkim, że zadaliście mi pytania do tego Q and A. Yy, jutro, znaczy jutro na live'ie wam, yy, porobimy sobie tą mapkę właśnie, yy, do tego turnieju, bo to będzie na kreatywnym, bo niestety nie mam customów. A tak to już nic, wszystko newsy. Dziękuję wam wszystkim.
Yy, dziękuję za te sto subskrypcji, że każdy się włożył w to bardzo. Dziękuję wam. I siema, mordeczki.